Mano!
Dzisiaj nagrywamy z Hide and Seeka, czyli chowanego.
No.
Wybór trybu bonusowego.
Co to jest?
Nie wiem, tryb bonusowy. A pamiętajcie, zostawić suba, łapkę do góry i wbić na serwer, na Discord, dwa serwery na Discordzie, czyli Trio Roblox i Vita filemono.
Balon. Trio. Tylko nie wiedzieliśmy napisać trio, więc napisaliśmy po prostu T I O.
Tak.
No. Ale może nawet dobrze napisaliśmy.
No. Po polsku napisaliśmy, bo po polsku to jest trio.
A jeszcze drugi oko.
Ej, dwóch poszukiwaczy. Jakiś CR7 Mati.
Uch!
Cristiano Ronaldo 7 Mati.
Matika! CR7 Matika.
Ej, patrz to! Patrz to!
Ej, ja mam najlepszy kolor ze wszystkich.
Ja mam niebieski.
A ja mam żółty najlepszy.
Patrz, no wejdź tam na górę. Ja sobie będę patrzeć w widoczki.
Ej, oni też się będą szukać?
Nie wiem, ale chyba tak.
Jak tak, to ja mam najlepszą kryjówkę na świecie.
Jaką?
Na fotelu.
A ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem teraz. Ja jestem pod samolotem. Bo sobie weszłem na portal. Ale tutaj da się wejść, okej.
No please.
Co please?
Przed chwilą. Ole mam kampę, bro.
Bro, jaką masz kampę? Ej, a teraz nie możemy się wspinać.
Ej, ja mam na górze samolot, w sensie tak tam, gdzie są bagaże.
A ja jestem na dole. Tam, gdzie też są bagaże.
Czemu ja się ciągle kręcę? A ja do bagaża też. Czekaj,
Bagaż, bagaż, bagaż. Ja muszę uważać, bo jak tutaj będzie... Czekaj. Zobaczę jak... Tak, oni też są w kulce!
Ej, ale czemu ja tylko jednego mogę?
Oni też są w kulce!
No oni te, ej, to oni tam nie wejdą tam, gdzie ja jestem.
Haha. A czemu? A wiem.
No bo ja tam 5 minut chyba próbowałam wejść. Ej, ale...
5 minut?
O.
Ja widzę Krystiana McDonalda. Cristiana Ronaldsona. O. O.
Matika.
Mati, to jest Mati.
Ej, Bo ja widzę tylko jednego poszukiwacza.
Ja też. A może ten drugi se wyszedł.
No on nie, jak on nie widzi. A nie, widać moją kulkę. Chciałem...
Ej, ktoś jest u mnie, ale nie poszukiwacz.
O. Ale ty widzisz tego Ronaldo czy kogo?
Ronaldo.
Jesteś. A gdzie ty jesteś?
Jestem pod podkładem, pod pokładem.
Jak?
No, czekaj. Pokażę ci.
Nie. No pokaż.
No patrz, pod podkładem. Podkładem. No pa.
Jak?
No miałem teleporta i jeszcze możesz wejść.
Gdzie ten teleport, to ja tam szybko polecę.
Albo też możesz przez drabinę. Znaczy przez nie drabinę, tylko wejście takie, gdzie jest na samym tyle pokładu.
Tyle? Dobra, lecę tam.
No tak. I cię nagle znajduję.
Gdzie jest ta tropina?
Ej! Nie! Szukacz tu jest u mnie, nie wchodź! Szukacz jest tu. Gdzie?
Nie! Dobra. A! Jeszcze szukasz faktycznie.
Idę do portalu. Portal jest. Nawet nie wiem, gdzie on jest. Zgubiłem portal. Nie.
Mam.
Gdzie on? Dwóch szukaczy tutaj jest.
Jest tam za tymi skrzyniami takimi.
Dzięki, bo ja nie wiem nawet jaka skrzynia. A ja wiem.
Tu.
Tu jest.
No idź stąd! No nie! No nie! No nie!
Nie! Nie!
Walicie?
Nie! Złapał mnie! Prawie!
A ja uciekłem.
Uciekłeś?
Tak, ja uciekłem.
A czekaj.
O nie.
Ej! Ej, jako duch nie jesteś kulką. Jesteś normalnym człowiekiem.
A to szkoda.
Czekaj, jako duch jesteś człowiekiem? Co? Co ja właśnie powiedziałem? Jako duch jesteś człowiekiem.
Nie wiem.
Dziwne. Wygraj jako poszukiwacz. To ja chcę być poszukiwaczem, bo chcę wygrać.
Tam to znalazłem, kurde. O nie!
Ej, widzę cię, widzę cię.
I ja się jakoś kula tam nie mieszczę. Nie, szukać! A prawie w niego wleciałem.
A jestem znowu tam, gdzie ja się schowałem. Wychodzę. Bo ja chcę na tą żółtą tą.
Nie! Łapa, ja też.
No, a jak tam się dostać, wiesz?
Gdzie?
No, tam gdzie jest ta żółta zjeżdżalnia. Nie wiesz?
A, wiem.
Wiesz?
No.
Byłeś tam. Ej, widzę szukacza. Czemu oni się nazywają u mnie szukacz? Nie!
Wchodzisz sobie na ten bagaż, później to cię wysadza.
Jaki bagaż?
Nie, czekaj, źle mówię. Wchodzisz na fotel, później z tego fotela idziesz gdzie indziej.
No. No.
Kurde, tylko że tam
A który fotel ten? A który fotel?
tam koło, gdzie jest ta walizka.
A widzę tu?
Nie widzę cię.
No, jestem czerwonym duchem.
A, to ty.
Oj, okej.
Ej, później idę. Tylko jeden. Ej, tylko on był chyba. Bo jest CR7 Mati i nikogo więcej nie ma. O, więcej.
No to tamta na pewno wyszła. Nie, czekaj. Nie, ona była. Ona była.
Ej, ile masz procent na bycie szukaczem?
Co? Teraz nie mogę zobaczyć. A, standardowy.
No nie, Drake, chciałem.
Czekaj. Ja też. Nawet nie wiem, ile ma procent na bycie szukaczem.
Albo zombie, albo Jake Drake. No nie, nienawidzę tej mapy.
No. Ale tam jest piesek. Ja lubię pieska.
Jak...
I teraz mam 10%.
Ale piesek jest duch.
Mam 10% na bycie poszukiwaczem.
Też procent. O, ej, jak było blisko.
No. A dobrze, że nie ma dwóch. Ninja prof.
No, ej. No to nie.
Gdzie idziemy?
O, a w sumie ej, jakbyśmy tu byli tymi kulkami, to to są idealne ten, na to, co nie?
No. Ej, ale mamy mało czasu na chowanie się. Ej, ja idę chyba do piesa.
Ja idę na teleporta. Miło mi da.
Patrz, kto jest za tobą.
Jestem w kiblu. Ej, teleport.
Ej, raz mnie tutaj złapali, jak było te zombie. To mnie złapali w kiblu.
Fu. Czekaj. Jak się dostać do tego komputera? O tu.
No, a ja górą weszłem <laughs> jakoś. Nie wiem jak, ale górą weszłem. A patrz, tu są... Jak to się na... Co jest?
Wygraliśmy!
No wyszedł! Wyszedł! Czemu zero diamentu? A tak, przecież.
Wygraliśmy.
No.
Raz,
Muszę wygrać jako poszukiwacz.
3, 3, 6, 5.
Wygraj jako zombie.
14 nas jest.
Hernastu?
Ale bez nas. Bez nas.
A bez nas, okej. W zombie!
Zombie! No co to mi się dzieje dzisiaj?
A co?
Kuchnia? Nie. No nie wiem.
Nie, bo to się...
Arka.
Arkada.
Ile masz teraz procent? Ile masz teraz procent?
9.
9.
Ty też?
No.
No. Znowu ten sam! Ninja Prof 20.
Ninja Prof.
Profil Ninja 20.
Proszę państwa, będę zombie dzisiaj na 100%.
Nie. Ja próbuję nie być zombie. <laughs> A ja cię gonię, jak coś, patrz.
Ale ja tam nie skoczę, kurde, a jak tam się... Ej, idę do automatu.
Ja też. A ja znam taką fajną kampę.
Ja znam lepszą kampę.
Ty jesteś w automacie.
Tak. Ale wiesz, gdzie ja idę?
Gdzie?
Tam do takiego rogu, gdzie ten się... Kurde, już tam nie wejdę chyba. O nie.
A ja znalazłem taką fajną. Tam, gdzie się daje kasę. To tam się da schować.
Tu jest moja mordą.
Co?
Czemu to jest moją mordą?
Co?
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 O nie, spadłem.
Coś o twojej mordzie.
No, to są nasze głowy.
A głowy, hu, ale jak moje... Ej, ale nikt nie pozna mojej twarzy. Mam okulary i bandamę. Tak mnie ktoś może rozpoznać, prawda?
No, ale tam też masz okulary. Widzę zombie.
Zumbak? Zumbaka? Czekaj, ja sobie Zombie jest gdzieś, gdzie jest ser. <laughs> Czemu zombie? Zombie? On chyba naprawdę nie ma mózgu. No.
Ej, wiesz, że tam nie był zombie, to ja teraz tam poleciałem?
Co?
No.
No patrz, goni. I już dwie osoby są zombie.
CR7 Mati i Ninja Prof 20. A nie, jeszcze Sixten Blixten.
Tak, to już siedem. Tak.
Sixten Blixten. Jeszcze jest. Sixten Blixten. Ej, on jest blisko mnie, ten zombie.
Który?
Oj. Już żaden, ale jest u ciebie.
Który?
U ciebie jest. A nie, czekaj, ty jesteś dalej w kulkach?
No. Nie.
A, no to nie jest u ciebie.
A gdzie jesteś?
A który to nie wiem.
A gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Sixten Tixten. O nie!
Ja, gdzie ty jesteś?
No, czekaj, w kasie jest. O nie! Nie! Uciekam, bo mnie zombie znalazł.
A ja cię nie gonię praktycznie. Nie idź tam! Ej, czekaj! Ej, Filip!
Co?
Widzisz, ja skaczę u góry.
<laughs> Widzę, widzę.
Na piłce skaczę.
No.
Uważaj, uważaj, zombie!
Czy to jest zombie?
A my...
Ty nic mi nie zrobisz? Co?
Nie.
<laughs> Co to jest?
Nie. Nic mi nie zrobisz? Nie. Idę do ciebie, Filip!
No. A ja chciałem pójść akurat do góry. Ja idę sobie na zjeżdżalnię.
A jakby ja tam też byłem, to nie. Ej, dawaj, jak będzie, nie wiem, jak będzie 6, jak będzie 10 sekund, to ja zjeżdżam zjeżdżalnią.
Whee. Ja też. No.
O kurde. No kurde.
10, 9, 8. Hello.
Hello. Ej, no nie teraz nas łapią. Ha.
Ej, ale blisko było, prawie nas złapali.
Ej, tylko trzech ruszyło.
Kończymy? Kończymy?
Dobra, jest runda.
Okej. To widzowie, to będzie chyba...
Teraz ostatnia runda.
No. Wygraj w Arkadii. Ja bym chciał teraz tryb jailbreak.
Ej, ej, urzenie, wiesz?
Tu! Nie, nie, nie.
No, tak.
Frauj.
Też chciałem. Zamrożony, tak.
No, ja chyba w tym nie miałem, w ogóle w to nie grałem. W ten tryb.
Ej, o co my w ogóle wchodzi? Jak goście losnie, to jesteś zamrożony?
Co? Kuchnia.
Kuchnia, kuchnia. Do pieska.
Pierwszy raz gram w kuchni. Pierwszy raz gram w kuchni.
Ja idę do dupy pieska.
<laughs> Czyż gdzie?
Do dupy pieska.
Jak są te wszystkie memy, gdzie ludzie mierzą, jakie to jest małe.
Nie!
Jakie jesteś małe i... Jakie jesteś małe i później skaczą tam.
Ej, jak ty teraz jesteś też będziesz poszukiwaczem, to i nie.
Nie, jakaś Sixten Blixen.
Nie.
Sixten...
Ej, wiesz, że... Ej, Filip, masz przesrane. Jestem poszukiwaczem.
No. Mogę na ciebie zestać się?
<laughs> Co?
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 Co? A co ty mówisz?
Mogę się na ciebie coś tam? Mogę na ciebie zrobić dwójkę?
Zostać? Tak.
To pokaż.
Co?
To pokaż się.
A że co?
To pokaż się.
Że co? Nie. Nie.
Okej. Ej, ja będę sobie biegać po całym tym.
A wiesz, ej, a ja jako zamrożony, jako czekaj będę, to...
Ale fajne zdjęcie pieska. Fajne zdjęcie pieska. Ale fajne zdjęcie pieska.
Czemu to wołam jego?
Co? Ta baba, która z tobą jest?
5, 4, 3, 2, 1.
Gubu, gubu.
A nie, bo my musimy was złapać i wtedy jesteście wy zamrożeni.
No. Ja sobie... O nie! Jak teraz...
Co? Czy ja cię widziałem?
Widzę cię, widzę cię.
Gonię CR7, gonię CR7. CR7 nie...
Gonisz Ronaldo?
Ha, zamroziłem. Zamrożony.
Ej, kogo znasz takiego niemądrego? Co?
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 Ej, Filip, gdzie jesteś?
Jestem w twojej. Jestem w twojej. Ej, piesek sobie chodził.
Ej, o!
No? Nie, jestem w twojej głowie. Musisz o mnie pomyśleć coś, a później wyjdę.
Jakąś podpowiedź, jakąś podpowiedź.
Jestem... <laughs> Ej, odmroziłem... <laughs> Ej! Nie wiem, na patelni. Odmroziłem dwie osoby. Oj, widzę szukacza.
A bo my ich możemy dać.
Ej, pomóżcie mi! Ktoś mi, niech ktoś...
Nie.
130 to 130 monet dostałem.
A ja gonię dwie babki, a nawet więcej niż dwie. Gonię 5 babek.
Bierz, ile?
Ale dwie zamroziłem.
No. I to chyba wszystkie.
Czy ktoś? Nie.
Nie, kto jeszcze? Ja na pewno nie.
Myślałam, odmroził.
Pomocy!
Osób aż?
Pomocy, zesram cię. Znaczy co? Patrz, masz iść tam. Tam, do przodu. Nie, nie idź do mnie, idź se.
Ja ciągle słyszę, że ktoś ten skacze.
Bo to ja. Co? Mi się wyda... Ty się przeteleportowałeś.
Widzę.
Tak, tak, proszę, proszę. No gdzie ty, babo, biegniesz? Głupek.
Ale co jest? Ej, no 5 osób.
Jeszcze widzę kilka.
Kurde.
Widzę tam jedną babkę chyba. Patrzcie, widzowie, tam. Tam widzicie?
No ja widzę ludzi, żeby ich zamrozić.
Ja chyba przegram. No pomóżcie mi! Tak! No, oni nie mogą mi pomóc.
No nie, przegram.
Ja też przegram. <gasps> Tak! No.
O nie!
Tak! Dzięki! A to miała być ostatnia runda, więc kończymy.
No, nara.
Nara.